Znajdujemy się dzisiaj w restauracji Spokojnej w Łomży, gdzie odbywa się świąteczne spotkanie finalistek konkursu Miss Polonia Województwa Podlaskiego edycji dwa tysiące dwudziestego czwartego. Jest to jednocześnie nasze pierwsze spotkanie. Y, Nasze dziewczęta spotkały się z partnerami konkursu. Mamy taki wspólny świąteczny czas, y, razem dekorujemy pierniki, przygotowujemy też y, upominki dla ubogich rodzin. Jest to dla nas też taki moment poznania się wzajemnego i przede wszystkim zbudowania wzajemnych relacji.
Zrobiłyśmy zbiórkę e, różnych produktów spożywczych i także środków czystości dla rodziny z Łomży. Poza tym dekorujemy pierniczki, poznajemy się lepiej. E, W dzisiejszym spotkaniu uczestniczą także partnerzy konkursu.
W projekcie bierzemy udział od, od samego początku, jak tutaj na ziemi łomżyńskiej, teraz już jako cały projekt na województwo podlaskie, więc od zawsze i myślę, że jeszcze długie lata będziemy razem uczestniczyć w tym projekcie. Dzielimy się swoim doświadczeniem i refleksją z dnia codziennego.
Cieszymy się bardzo, że możemy pomóc w organizowaniu tej imprezy, współuczestniczyć w jej tworzeniu e, i też e, dodać ciekawy koloryt, jaki niesie za sobą firma Tiens, którą reprezentujemy e, tutaj wspólnie. Myślę, że uczestniczki będą zadowolone, tym bardziej, że będziemy się bacznie przyglądać, bo...
Będziemy również wybierać Miss Polonia Tiens.